Cześć, nazywam się Paulina.
Cześć, nazywam się Klaudia. Dzisiaj nie mogłam być z Pauliną, bo jestem dzisiaj w Anglii. Więc dzisiaj pokażemy y, Wam, jak się robi szpagat.
Dobrze. Yy, pierwsze ćwiczenie to będzie takie, że musicie mieć je, jedną nogę. Poczekajcie. Musicie mieć jedną nogę tak, o. I musi być ona prosta.
Znaczy taka jakby um, ta z tyłu musi być prosta.
Znaczy, no nie pro, no, no musi być tutaj prost, tutaj proste i tutaj proste. A z tyłu musi być całkowicie prosta i jak was zacznie boleć, wytrzymujecie dziesięć sekund, tak. Po, y, potem drugie ćwiczenie macie, że, y, że ten, bierzecie, y, właśnie bierzecie tak, jedną, jedną nogę tak, robicie i jedna noga, i tutaj teraz do przodu, ta co była z tyłu, musi być teraz w przodzie. A to była ta. I, a no,
A więc ta z tyłu musi, y, musicie przeciągnąć ją do, do pleców.
a tą z tyłu, o.
I jeśli zacznie Was boleć, ym, wtedy musicie y, policzyć do y, dziesięć sekund.
Dobrze. A potem y, musicie, bierzecie y, znowu tą nogę i y, przy, tam co było, to, tą z przodu prostujecie i robicie skłony do niej.
Wyprostujecie ją. Jeśli zacznie Was boleć, wtedy wytrzymujecie dziesięć sekund znowu.
Nie, nie, trzydzieści może być nawet.
Aha, dobrze. trzydzieści sekund.
I potem, y, jeśli coś komuś nie wychodzi szpagat, to wytrzymujecie, trzy, trzy, naciskacie i trzydzieści sekund wytrzymuje, próbujecie wytrzymać.
Ja bym wam pokazała, jaki jest prawdziwy szpagat. Oczywiście nie jestem z Natalią, więc nie mogę.
No a co, mój nieprawdziwy?
A więc tak, to jest y, twój prawdziwy Paulina.
Dobra, no yy, i to chyba w tym odcinku na tyle. A potem, yy, jak przećwiczycie to wszystkie na jedną nogę, to potem próbujcie na drugą no i tak na zmianę. Pa!
Pa!